Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Asusa Zenfone 2 Laser, czyli średniaka z laserowym autofokusem. Dobra, tak więc jak zwykle zaczniemy od omówienia ramki dookoła urządzenia. Na górnej krawędzi znajdujemy przycisk Power, umieszczony właśnie na górnej krawędzi na samym środku. Nie jest to do końca wygodne rozwiązanie, natomiast przy tym rozmiarze ekranu, czyli 5 cali, jeszcze można powiedzieć, że jest to powiedzmy w miarę wygodne. Obok znajdujemy złącze słuchawkowe jack 3,5 mm. Na prawej krawędzi nie znajdujemy zupełnie nic, oprócz drobnej szczeliny, która nam pozwoli na otwarcie samej klapki. Jeśli chodzi o dolną krawędź, na dolnej krawędzi znajdujemy złącze micro USB do synchronizacji danych oraz do ładowania urządzenia. Natomiast na lewej krawędzi, tutaj również, podobnie jak w przypadku prawej krawędzi, nie znajdujemy zupełnie nic. Plecki urządzenia zostały wykonane z tworzywa sztucznego, w tym wypadku akurat w wersji złotej, czyli w kolorze złotym. To, co mi się podoba, ten materiał posiada, pomimo tego, że jest tworzywem sztucznym, posiada teksturę aluminium, którą czuć po prostu pod palcem. Jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Ten materiał w dotyku jest taki leciutko matowy, naprawdę dość fajnie to się prezentuje. Natomiast widzę po egzemplarzu testowym, że ten materiał na pewno nie będzie odporny na zarysowania, przede wszystkim takie głębsze zarysowania, więc o tym na pewno warto pamiętać. Pod logo Zenfone mamy również taki duży, podłużny głośnik. Muszę Wam powiedzieć, że gra on zaskakująco głośno i czysto, to na pewno warto mieć na uwadze. No i tutaj podobnie jak w przypadku LG, oprócz przycisku Power umieszczono tylko przyciski do sterowania głośnością. Dla mnie jest to wygodne rozwiązanie, natomiast gdybyśmy chcieli w taki standardowy sposób robić screenshot, nie jest to do końca już wtedy wygodne, ale Asus znalazł na to sposób. Screenshot możemy zrobić przez przytrzymanie przycisku ostatnio otwartych aplikacji. Warto również nadmienić, że sama klapka jest zdejmowalna. Możemy podważyć tutaj w tym miejscu. Nie jest ona może najłatwiejsza do ściągania, natomiast warto powiedzieć, że Wszystkie zatrzaski bardzo pewnie ją trzymają na miejscu, więc to na pewno warto mieć tutaj na uwadze. Po otwarciu samej klapki mamy dostęp do slotu na kartę pamięci. Tutaj akurat możemy rozszerzyć o dodatkowe karty microSD do 128 GB. No i mamy również dostęp do baterii i baterię, z tego co widzę, możemy tutaj bez problemu wyciągnąć, więc to jest na pewno rzecz na plus. A sama klapka po ściągnięciu wydaje się być naprawdę dość solidna i dość twarda, więc to też jest jak najbardziej dobre rozwiązanie. Jeśli chodzi o przednią część, no niestety zabrakło mi jednej rzeczy. Zabrakło mi podświetlenia przycisków nawigacyjnych, ponieważ niestety przycisk wstecz, przycisk home oraz przycisk ostatnio otwartych aplikacji nie są niestety podświetlone, co przy słabszych warunkach oświetleniowych może nam troszeczkę utrudniać korzystanie z urządzenia. Ten element pod przyciskami na pewno, jeśli chodzi o efekt designerski, wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Ale niestety jak na pięciocalowca troszeczkę miejsca z przodu zabiera, to też może nie do końca mi się spodobało, natomiast jeśli chodzi o wykonanie tego, jest jak najbardziej w porządku. Tak więc jeśli chodzi o przednią część, również szkło, jakie chroni wyświetlacz, jest to szkło Gorilla Glass 4. Jeśli chodzi o sam wyświetlacz, mamy tutaj do dyspozycji pięciocalowy wyświetlacz wykonany w technologii IPS i o rozdzielczości HD, czyli 1280 na 720 pikseli, czyli wartości zupełnie takie standardowe jak na urządzenia ze średniej półki. Natomiast Asus mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. To też pamiętam w Zenfone 2 zauważyłem, bardzo pozytywnie mnie to urządzenie zaskoczyło tym, że wyświetlacz naprawdę posiada bardzo żywe kolory, wręcz bardzo podobne, jeśli chodzi o swoje nasycenie do AMOLEDa, ale jednak troszeczkę brakuje do AMOLEDa, ale jest już właśnie blisko, właśnie bardzo fajnie nasycone kolory, też wysoki kontrast, to na pewno warto mieć na uwadze. Natomiast też na belce powiadomień mamy taką fajną funkcję jak filtr światła niebieskiego, czyli możemy zrobić sobie tak naprawdę ekran, którego barwy będą bardziej takie cieplejsze. To jest też bardzo fajne rozwiązanie. No i również Asus w ustawieniach daje nam do dyspozycji bardzo takie mnogie funkcje ustawiania wyświetlacza. Warto również wspomnieć, że tutaj u góry mamy diodę LED, o tym na początku zapomniałem Wam powiedzieć. No i mamy tryb kolorów ekranu, możemy manualnie po prostu wyregulować sobie tak, jak chcemy, żeby ekran oddawał kolory. Naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Wiele producentów o takiej funkcji zapomina i tutaj Asus za to zbiera plus. No i sam wyświetlacz, jeśli chodzi o ostrość, jest na 5 calach HD w zupełności wystarcza, jest to wszystko w miarę ostre. No i właśnie zaskakująco fajnie są tutaj nasycone kolory. Jeśli chodzi o baterię, mamy tutaj 2400 mAh. Tak jak mogliście zauważyć na początku, po ściągnięciu klapki możemy baterię sobie tutaj bez problemu samodzielnie wymienić, to jest na pewno rzecz na plus. Jeśli chodzi o to, jak używałem telefonu, głównie i włączona sieć Wi-Fi, i włączona sieć LTE, nie używałem żadnych trybów oszczędzania energii i tutaj średnio urządzenie wytrzymało mi około 3,5 godziny podświetlonego ekranu. Wydaje mi się, że na Wi-Fi nawet Zenfone 2 Laser mógłby wytrzymać w okolicach nawet tych 4 godzin podświetlonego ekranu, więc pod względem baterii tak naprawdę źle nie jest, jest nawet, bym powiedział, całkiem dobrze. Omawianie systemu zaczynamy od skróconej specyfikacji. Mamy tutaj sztandarowy, budżetowy procesor, czyli Snapdragon 410, czterordzeniowy o taktowaniu 1,2 GHz. Mamy również układ graficzny Adreno 306, mamy również 2 GB pamięci RAM, ale także mamy również możliwość rozszerzenia pamięci wewnętrznej o dodatkowe karty microSD do 128 GB. Jeśli chodzi o działanie systemu, muszę Wam powiedzieć, że nakładka ZenUI jest zaskakująco dobrze zoptymalizowana, ponieważ większość czasu urządzenie działa bardzo płynnie. Tutaj nie miałem problemów z przełączaniem się pomiędzy pulpitami. Wszystko to odbywało się bardzo fajnie i przede wszystkim wszystkie animacje, jakie mamy w tym systemie, są po prostu dobrze odwzorowane i nawet kiedy urządzenie jest dość obciążone, to wszystko stara się być płynne. Oczywiście jakieś przeskoki, lekkie klatkowania czasami się zdarzają, natomiast zazwyczaj urządzenie działa naprawdę bardzo płynnie i wręcz bezproblemowo i tutaj naprawdę ogromny plus dla Asusa za to, że odpowiednio system został tutaj zoptymalizowany. Jeśli chodzi o wydajność w grach, Snapdragon 410 jest tu już na tyle wydajną jednostką, że potrafi sobie poradzić z tymi nawet bardziej wymagającymi tytułami. Testowałem Real Racing i ta gra działała tutaj bez najmniejszego problemu. Co do samej nakładki ZenUI, no szczerze mówiąc, z jednej strony ona mi się podoba, z jednej strony mi się nie podoba. Na pewno warto powiedzieć, że tutaj wszelkie takie barwy, ikony są takie cukierkowe. To trzeba mieć na pewno na uwadze, więc jeśli Wam się to nie podoba, to raczej nakładka Asusa nie przypadnie Wam do gustu pod względem właśnie tego, ponieważ wszelkie barwy są takie tutaj właśnie, można powiedzieć, że cukierkowe. Na pewno ogromny plus dla Asusa za to, że nakładka jest naprawdę niezwykle bogata w funkcje. Mamy na przykład gest włączenia aparatu, możemy dwa razy nacisnąć na przycisk głośności i aparat nam się wtedy uruchamia. Tak jak mówiłem, możemy wykonać screenshot przez dłuższe przytrzymanie przycisku od ostatnio otwartych aplikacji. Bardzo fajną funkcją jest również funkcja przypinania aplikacji. Możemy właśnie przypiąć aplikację i tylko okno danej aplikacji będzie otwarte, dopóki tego nie zlikwidujemy, więc to jest na pewno bardzo fajne, kiedy chcemy na przykład nasze urządzenie dać jakiejś innej osobie i wtedy, żeby używała tylko i wyłącznie jednej aplikacji, nie miała możliwości zajrzenia w inne jakieś aplikacje, jakie mamy zainstalowane na naszym systemie. Na pewno ogromne możliwości personalizacji, zmiana czcionki tutaj pod ikonami, zmiana rozmiaru tej czcionki, zmiana koloru tej czcionki, ale także wszelkie icon packi, jakie znajdziemy w sklepie Play, które teoretycznie powinny działać tylko i wyłącznie z alternatywnymi launcherami, jak Nova Launcher bądź Action Launcher. Tutaj z nakładką Asusa, czyli ZenUI, działają naprawdę bez problemu. To jest na pewno ogromny plus za możliwości tutaj personalizacji. Również bardzo fajna funkcja, może nie tyle przy takim ekranie 5-calowym, natomiast w Zenfone 2 na pewno jest to fajna funkcja, czyli obsługa jedną ręką. Mamy właśnie takie zmniejszone okno, to możemy sobie tutaj zmieniać tego rozmiar, możemy to przemieszczać bez problemu. Mamy tutaj przyciski funkcyjne, naprawdę jeśli chodzi o mnogość funkcji, jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No i cieszy mnie również fakt, że pomimo tego, że ZenUI jest taką nakładką, która ma dużo takich różnych aplikacji, mamy nawet aplikację Laser Ruler, ona jest dedykowana właśnie tutaj laserowemu autofokusowi. Teoretycznie powinna coś mierzyć, ale poprawność wyników, tak jak Wam mówiłem w pierwszych wrażeniach, jest, no powiedzmy sobie szczerze, dość słaba. Mamy dużo takich aplikacji, które niekoniecznie każdemu będą potrzebne, ale cieszy mnie właśnie to, że Asus tak odpowiednio zoptymalizował tą nakładkę, że tak naprawdę nie zauważamy tego i to wszystko działa po prostu bardzo, bardzo płynnie. No i przyszła pora na omówienie samego aparatu. Mamy tutaj, jeśli chodzi o tylny aparat, 13 megapikseli. Warto powiedzieć, że jest to dość jasny obiektyw, ponieważ mamy tutaj f2.0, co raczej nieczęsto się zdarza, jeśli chodzi o urządzenia budżetowe, które kosztują poniżej 900 zł. Jeśli chodzi o przednią kamerę, mamy tutaj 5 megapikseli i również f2.0. Co do nagrywania filmów, urządzenie może nagrywać filmy w rozdzielczości Full HD przy 30 klatkach na sekundę. No i tak naprawdę co do jakości zdjęć, kurczę, no szczerze Wam powiem, że ciężko jest mi określić ten aparat, ciężko jest mi go wyczuć, ponieważ raz zrobi naprawdę bardzo fajne zdjęcie pod względem odwzorowania kolorów, pod względem ostrości, ale czasem potrafi tak sknocić to zdjęcie, że jakieś dziwne prześwietlenia się będą pojawiać i po prostu to nie będzie ładne zdjęcie, to trzeba powiedzieć sobie szczerze. Więc no, w większości sytuacji miałem takie rzeczy, nie wiem, czy to wynika akurat z winy tego egzemplarza, że często jakieś prześwietlenia się pojawiały na zdjęciach, no i to nie wpływało pozytywnie na ich odwzorowanie, ich ostrość oraz szczegółowość. Natomiast urządzenie dość fajnie się sprawdzało przy może nie tyle w nocy, co właśnie przy zdjęciach przy lekkim zaciemnieniu. Wtedy było naprawdę dość fajnie, jeśli chodzi o jakość robionych zdjęć. Ale tak jak mówię, tej jakości no ciężko jest mi ją wyczuć, ponieważ raz urządzenie zrobi bardzo fajne zdjęcie, a raz niestety potrafi je niestety sknocić. Ale wydaje mi się, że przede wszystkim winnym temu jest tryb automatyczny, który moim zdaniem nie radzi sobie zbyt dobrze, podobnie jak to było kiedyś w przypadku urządzeń Sony, ale na pewno na plus to, że dostajemy tutaj tryb manualny, który jest naprawdę już fajny, ponieważ tutaj mamy, jak możecie zobaczyć, raz, że poziomicę, możemy wyregulować światło, możemy wyregulować ISO, ale również mamy fokus, po prostu możemy manualny fokus sobie robić takim przesuwakiem. To jest niesamowicie fajna opcja. Rzadko tak naprawdę się z tym spotykamy. Tak naprawdę ja, szczerze mówiąc, w Asusie po raz pierwszy taką funkcję spotkałem, że mamy taki przesuwany, manualny fokus. To jest naprawdę genialna rzecz. Natomiast tak jak mówię, tryb automatyczny no po prostu nie radzi sobie zbyt dobrze i to na pewno trzeba mieć tutaj na uwadze. Sam laserowy autofokus ostrość wyłapuje no naprawdę świetnie, tutaj nie mam się do czego przyczepić, podobnie jak to jest na przykład w LG G4.
Gdzie nie przesuniemy, nawet palcem nie musimy wskazywać, bo zanim wskażemy, urządzenie już odpowiednio to wszystko wyostrzy, więc na pewno za sam laserowy autofokus ogromna, ogromna pochwała. Prędkość robienia zdjęć na poziomie akceptowalnym, nie jest to może jak na flagowe urządzenie, ale wydaje mi się, że jest całkiem w porządku pod tym względem. No i mamy również szereg trybów tutaj, automatyczny, ręczny, HDR, upiększenie, wyostrzanie przedmiotów z przodu, wyostrzanie przedmiotów z tyłu, różne efekty. Naprawdę jest tego tutaj masa tych trybów, więc również za to ogromny plus dla Asusa. Natomiast tak jak Wam mówię, mi jest ciężko wyczuć jakość tych zdjęć po prostu, ponieważ raz urządzenie zrobiło mi dobre zdjęcie, a raz niestety je sknociło, więc to na pewno trzeba mieć na uwadze, ale również nie ukrywam, że to może być wina na przykład tego egzemplarza. No i przyszła pora na podsumowanie recenzji Asusa Zenfone 2 Laser. Naprawdę świetny średniak, to muszę powiedzieć od razu. Świetny wyświetlacz, dość dobrze działa na baterii, działa przede wszystkim płynnie. To jest niesamowite zaskoczenie, ponieważ naprawdę bardzo rzadko spotkałem się tutaj z jakimiś lagami. Oczywiście ma jakieś swoje wady, tutaj jak każde urządzenie, na przykład brak podświetlenia przycisków nawigacyjnych, no i to, że aparat no czasem niestety nie robi zbyt fajnych zdjęć za sprawą tych prześwietleń, o których Wam mówiłem. Natomiast jeśli szukacie naprawdę dobrego smartfona, przede wszystkim z dość bogatymi funkcjami, jeśli chodzi o robienie zdjęć, to śmiało mogę Wam polecić Asusa Zenfone 2 Laser za cenę poniżej 900 zł. Naprawdę jest to bardzo fajne urządzenie, którym warto się zainteresować. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, nie zapomnijcie o pozostawieniu łapki w górze, nie zapomnijcie również o subskrybowaniu kanału. Natomiast ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.